Siemandero, siemandero, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy ogarniać dwa tematy. Mamy do zdrapania zdrapeczki, które dostałem na Dzień Dziecka. Także dziękuję za prezent i zobaczymy, być może coś tutaj uda się wydrapać z okazji tego święta. No i dzisiaj zrobimy sobie losowanie konkursu Zostań detektywem. Także myślę, że zaczniemy od losowania, a tutejszy miks zdrapkowy zostawimy sobie na deser. No i rzecz jasna, prawdopodobnie w następnym odcinku będzie kolejny konkurs w związku z przekroczeniem tysiąca dwustu subskrypcji przez, przez kanał, za co wszystkim serdecznie dziękuję. No i działamy dalej, nie poddajemy się, zobaczymy, co nam z tego wyniknie. Kolekcjonujemy kolejne subskrypcje, łapki w górę, no i oczywiście komentarze. Także ja sobie tutaj ten miksik na razie odłożę. Tu mamy dwa, cztery, pięć sztuk po piątaku. I tutaj mamy wszystkie, że tak powiem, losy, które, które zgromadziliście przez cały czas trwania konkursu. No i część, że tak powiem, miała komplet. Część, że tak powiem, yy, miała mniej niż komplet. Czekajcie, bo tu jakaś sztuka mi spadła. Także zobaczymy, zobaczymy, na kogo trafi dzisiaj szczęście. No to może weźmy tego. Tego tutaj odstawiamy na bok, pozostałe. No i zobaczymy, na którego użytkownika padło szczęście. Ania B. Także Ani gratulujemy. Zapraszam do kontaktu mailowego i wtedy zorganizujemy sobie jakąś przesyłeczkę i będzie wszystko jak należy. No a teraz przechodzimy do tego miksa i zaczniemy, powiedzmy, od zdrapki kierunek kasa.
Kieruneczek kasa, zobaczymy, co się w niej tutaj kryje. Możemy troszeczkę przyzumować. Troszkę sobie obniżymy, żeby było widać. No i gitarka. To lecimy z koksem. Jakie mamy wygrywające? A mamy jedenaście, trzydzieści jeden, siódemeczka i czternaście. Dobra. Tu mamy co? dwadzieścia osiem. Tu mamy dwanaście, czyli delikatnie obok. Ósemeczki nie mamy. Szesnasteczka. Dziewiętnaście. Czwóreczki nie mamy. Jedyneczka też nie. Dwadzieścia pięć. Dziewiątki nie mamy. Trzydzieści trzy też nie ma. No dobra, to lecimy sobie sreberko i złotko. trzydzieści nie ma. dwadzieścia dwa nie ma. dwadzieścia jeden i jedenaście. Co my tu mamy? Dziewiąteczki nie mamy. osiemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden mamy. Czyli jedna wygrana jest, dwadzieścia dwa też mamy, czyli jest druga wygrana. trzydzieści jeden nie ma. Siódemeczki też nie ma. trzydzieści sześć. trzydzieści dwa nie ma. Dobra, no to tu mamy dwie wygrane, czyli mamy w sumie piętnaście złociszy. Czyli piętnaście złociszy mamy pierwszą zdrapańkę wygraną w naszej serii. Dobra, fajnie, czyli coś się dzieje jednak. Tu mamy moc szczęścia. Może pojawi się jakiś symbol. szesnaście dwadzieścia jeden, dwanaście i dziewiętnaście. I tutaj szukamy również czego? No kapelutków, jak zwykle. W tej zdrapeczce czternaście, siedemnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy. Tu nie mamy siódemeczka. jedenaście było, ale w innej zdrapce. Trzynasteczka, osiemnaście i dwójka. Niestety kapelutków brak. No dobra, to lecimy sobie teraz w zieloną pensyjkę. Szósteczka, szesnaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści trzy. dwieście tysięcy jest, ale nie pod tym numerem to trzeba. dwadzieścia trzy nie ma. Dziewiąteczka, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa za piętnaście złotych nie ma. Trzynastka szczęśliwa. Siódemeczka, trzydzieści nie mamy. trzydzieści dwa, siedemnaście też nie ma. Dwunastka za stówę nie ma. czternaście, <clears throat> dwadzieścia, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem. Tutaj pusto. I lecimy ostatnią sztukę Lucky Day. Lucky Day jeszcze nie było na kanale. Czeka w kolejce na testy. Ale zobaczymy. trzydzieści osiem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt sześć i dwadzieścia siedem. Ale warstwa fajna. czterdzieści dwa, trzydzieści cztery, szesnaście, osiemnaście, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy nie ma, czterdzieści siedem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć i trzynaście. Także wychodziłoby na to, że Tutaj już nic nie ma, że to pan Pustak. No dobrze, w takim razie co my tu mamy na podsumowanie? Jedna sztuka wygrała za to piętnaście złociszy, także jest fajnie. A te cztery, że tak powiem, dzisiaj niestety nie dały nic wygrać. No i słuchajcie, tutaj mamy zwyciężczynię naszego konkursu. Także zapraszam po odbiór nagrody. No i co, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć.